Pokażę Ci dzisiaj, jak wyregulować Kavkę MultiAge. Kavka jest regulowana na szerokość i na wysokość. Szerokość regulowana jest za pomocą rzepy. Na pasie biodrowym po wewnętrznej stronie mamy taką rzepę, którą trzeba od tej taśmy odczepić i przesunąć bliżej środka. Na pasie biodrowym mamy pozaznaczone kilogramy. Tutaj musimy dopasować szerokość panela, tak żeby sięgała na dziecko od kolana do kolana. Jest to bardzo orientacyjne, ponieważ przy dziesięciu kilogramach możemy mieć wysokie, szczupłe dziecko z długim udem, albo takie zbite z, i malutkie. Więc tutaj ustawiamy na przykład na sześć i osiem, na połowę. Tak samo robimy z drugiej strony. Odczepiamy rzepę, przesuwamy, przyklejamy do taśmy. Ta regulacja pomaga nam dopasować szerokość pod nasze dziecko i pomaga nam w taki sposób, że widzimy, czy równomiernie ustawiliśmy tą odległość od środka po jednej i po drugiej stronie. Jeżeli mamy już wyregulowaną szerokość, to musimy wyregulować wysokość. Regulacja na wysokość odbywa się przy buzi dziecka. Tutaj taśmą ściągamy tak, żeby sięgało dziecku do karku. To jesteśmy w stanie wyregulować w momencie, gdy dziecko będzie siedziało już na w nosidełku. Może tak będzie bardziej widać regulację na wysokość. Widzimy, że panel obecnie na naszego tutaj manekina jest za wysoki. Sięga mu, prawie zakrywa go całego. Panel powinien sięgać dziecku do karku. Tutaj przy twarzy dziecka, przy jego główce mamy takie ściągacze. Podnosimy dziecko za pupę i dopasowujemy po jednej stronie, po drugiej stronie, tak żeby sięgało do karku. Tutaj robimy taką zakładkę, więc nie powinno to wyglądać tak. Nie powinno być takiego smutnego uśmiechu. A ściągamy i robimy zakładkę na maluszku. I to wszystko z regulacji. Więc Kavka jest regulowana na szerokość i na wysokość. Jesteśmy w stanie ją dopasować do wielkości naszego dziecka.